Z nami jest trener Iskry, pan Krzysztof Pieckowski. Dzień dobry.
Witam, witam Państwa.
Po bardzo trudnym, ciężkim meczu toczonym w takich dość niesprzyjających warunkach, porażka zero do czterech. Co możemy powiedzieć na temat przebiegu tego dzisiejszego spotkania?
Jak wynik sam mówi, cztery zero, tak, dla gości. No, nie ukrywam, że byli drużyną dominującą, <laughs> no byli lepsi, tak. Nie ukrywajmy, to jest drużyna, która myślę, że spokojnie sobie wejdzie do czwartej ligi. Nie wiem, czy dalej będą szli, ale myślę, że jeden z kandydatów jest do awansu na, w naszej lidze, tak. Troszeczkę w pierwszej połowie żeśmy trochę oporu postawili, ale widać, że druga połowa troszeczkę sił żeśmy odpadli. Zespół gości wykorzystał to, co miał do wykorzystania, no i wygrali zasłużenie cztery zero.
Z jakimi problemami boryka się obecnie zespół z Narzymia?
Na dzień dzisiejszy to myślę, że skład jaki mamy, nie? No, nie ukrywajmy, że z drużyny, którą graliśmy na, na wiosnę, pięciu podstawowych ludzi odeszło, jak nie odeszło, to kontuzje i kartki, tak? No teraz załatać pięciu podstawowych zawodników to jest troszeczkę problem, nie? Ale jakoś myślę, że taki mecz też jest potrzebny, tak, żeby wyciągnąć jakieś wnioski, nawet i z przegranego, bo niekiedy przegrane uczą lepiej niż te wygrane. No i bądźmy dobre myśli.
Życzymy powodzenia w następnych spotkaniach, lepszych czasów, wyników. No i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.